Cześć wszystkim, witajcie w dzisiejszym filmie. Dziś poznamy życie Donalda Trumpa. To będzie prosta i łatwa do zrozumienia biografia, idealna do ćwiczenia rozumienia ze słuchu po angielsku. Zaczynajmy. Donald Trump urodził się czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Queens, dzielnicy Nowego Jorku. Jego pełne imię i nazwisko to Donald John Trump. Urodził się w dużej rodzinie. Imię jego ojca to Fred Trump i był on bardzo odnoszącym sukcesy biznesmenem, który budował domy w Nowym Jorku. Matka Donalda nazywała się Mary Ann MacLeod Trump i pochodziła ze Szkocji. Donald miał czworo rodzeństwa. Był czwartym dzieckiem w rodzinie. Jego rodzeństwo to Mary Ann, Fred junior, Elizabeth i Robert. Donald wychowywał się w zamożnej rodzinie, ale uczono go także ciężko pracować. Donald Trump uczęszczał do szkoły Kew Forest, gdy był młody. Później uczęszczał do Akademii Wojskowej o nazwie New York Military Academy. Poszedł tam, ponieważ jego ojciec uważał, że nauczy go to dyscyplinę i pomoże stać się silną osobą. Następnie Donald uczęszczał przez dwa lata do Uniwersytetu Fordham w Nowym Jorku. Potem przeniósł się do Wharton School na Uniwersytecie Pensylwanii, która jest bardzo znaną szkołą biznesową. Ukończył studia z ekonomii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Po ukończeniu szkoły Donald Trump zaczął pracować w firmie swojego ojca, która nazywała się Trump Organization. Otrzymał zadanie kierowania firmą i budowania nowych rzeczy. Ojciec Donalda zarobił już dużo pieniędzy na budowie domów, więc Donald wykorzystał te pieniądze i rozwinął działalność. W latach siedemdziesiątych Donald Trump rozpoczął pracę nad swoim pierwszym dużym projektem. Pomógł w rozwoju hotelu Commodore w Nowym Jorku, który później został przemianowany na Grand Hyatt Hotel. Ten projekt przyniósł Donaldowi Trumpowi dużą sławę. Był odtąd postrzegany jako odnoszący sukcesy biznesmen. W latach osiemdziesiątych Donald Trump zaczął budować coraz więcej znanych budynków. Zbudował Trump Tower, ogromny drapacz chmur w Nowym Jorku. Stał się jednym z najsłynniejszych budynków na świecie. Donald kupił także wiele kasyn w Atlantic City, zarabiając dużo pieniędzy. W tym czasie Donald Trump był znany nie tylko ze swojego biznesu, lecz także ze swojego stylu. Pojawiał się w telewizji i w czasopismach. Ludzie postrzegali go jako bogatą, wpływową osobę. Jego słynne zdanie „Jesteś zwolniony” z programu telewizyjnego The Apprentice uczyniło go jeszcze bardziej rozpoznawalnym. Życie Donalda Trumpa to nie tylko biznes. Miał także trzy małżeństwa i wiele dzieci. Porozmawiajmy o jego rodzinie.
Pierwsze małżeństwo. Ivana Trump. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym Donald Trump poślubił kobietę o imieniu Ivana Zelniczkowa. Pochodziła z Czechosłowacji, obecnie Czech. Ivana była modelką i pomagała Donaldowi w jego działalności. Razem mieli troje dzieci. Donalda Trumpa juniora, urodzonego w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, Ivankę Trump, urodzoną w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym oraz Erika Trumpa, urodzonego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Jednak po piętnastu latach małżeństwa Donald i Ivana rozwiedli się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Rozstali się, ale pozostali blisko ze względu na dobro swoich dzieci. Drugie małżeństwo. Marla Maples. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Donald Trump poślubił Marlę Maples, aktorkę. Mieli razem jedną córkę o imieniu Tiffany Trump, urodzoną w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Niestety ich małżeństwo nie trwało długo. Donald i Marla rozwiedli się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Trzecie małżeństwo. Melania Trump. W roku dwa tysiące piątym Donald Trump poślubił Melanię Knaus, modelkę ze Słowenii. Melania jest trzecią żoną Donalda. Razem mieli jednego syna o imieniu Baron Trump, urodzonego w roku dwa tysiące szóstym. Baron jest najmłodszym z dzieci Donalda Trumpa. Donald Trump ma pięcioro dzieci. Donald Trump junior pracuje ze swoim ojcem w firmie Trumpa. Ivanka Trump pracowała jako doradczyni swojego ojca, gdy był prezydentem. Jest żoną Jareda Kushnera i mają dzieci. Eric Trump również pracuje w firmie Trumpa i jest żonaty oraz ma dzieci. Tiffany Trump jest córką Donalda z Marlą Maples i studiuje prawo. Baron Trump jest najmłodszym dzieckiem Donalda i wciąż chodzi do szkoły. Donald Trump jest także dziadkiem. Jego dzieci mają własne dzieci, więc ma wiele wnuków. Uwielbia spędzać czas z rodziną. Życie Donalda Trumpa jest pełne sukcesów biznesowych. Po ukończeniu szkoły i pracy z ojcem zaczął budować własne imperium. W latach siedemdziesiątych Donald Trump zaczął budować wielkie budynki. Jego pierwszym dużym projektem był hotel o nazwie The Commodore Hotel w Nowym Jorku. Na początku nie radził sobie dobrze, ale Donald postanowił go ulepszyć. Ciężko pracował i pomógł przemienić hotel w coś znanego. Hotel został przemianowany na Grand Hyatt Hotel. To był pierwszy wielki sukces Donalda Trumpa w Nowym Jorku. Pomógł mu zdobyć rozpoznawalność w świecie biznesu. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim
Donald zbudował słynną Trump Tower w Nowym Jorku. Był to jeden z najwyższych budynków w mieście i stał się jednym z jego największych sukcesów. Trump Tower jest wyjątkowy, ponieważ znajdują się tam zarówno biura, jak i luksusowe apartamenty. Budynek stał się symbolem sukcesu Donalda Trumpa. Ludzie mogli teraz widzieć jego nazwisko w całym mieście. Stawał się coraz bardziej znany.
W latach osiemdziesiątych Donald Trump zaczął także kupować kasyna i hotele w Atlantic City. Atlantic City to miejsce znane z kasyn, a Donald chciał być jego częścią. Kupił ogromne kasyno o nazwie Trump Taj Mahal. Było to największe kasyno na świecie, gdy zostało otwarte w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Mimo że było to duże kasyno, na początku nie przynosiło wystarczających dochodów. Donald stanął przed wieloma wyzwaniami, ale nadal ciężko pracował, aby utrzymać swoją firmę. Donald Trump nie poprzestał na budynkach i kasynach. Chciał, aby jego nazwisko było znane wszędzie. W latach dziewięćdziesiątych zaczął pojawiać się w telewizji. Ludzie widzieli go w programach i czasopismach. Jego silna osobowość sprawiła, że stał się popularną postacią. Zyskał sławę jako osoba bogata, wpływowa i odnosząca sukcesy.
W roku dwa tysiące czwartym zaczął prowadzić bardzo znany program typu reality show o nazwie The Apprentice. W tym programie mówił: jesteś zwolniony do osób, które nie radziły sobie dobrze. To powiedzenie uczyniło go jeszcze bardziej sławnym, a miliony ludzi oglądały go co tydzień. Firma, którą zarządzał Donald Trump, nazywa się Trump Organization. Obejmuje wiele przedsiębiorstw, takich jak hotele, kasyna, pola golfowe i inne.
Przez lata wykorzystywał swoje nazwisko do tworzenia wielu znanych miejsc. Donald umieszczał swoje nazwisko nawet na budynkach na całym świecie. Budynki te były znane jako Trump Towers i stały się symbolami jego sukcesu. Otwierał także pola golfowe w różnych krajach, które stały się bardzo popularne wśród miłośników golfa. Donald Trump stał się marką, którą ludzie rozpoznawali. Mimo że Donald Trump odniósł wielki sukces, nie wszystko układało się idealnie. W latach dziewięćdziesiątych zmagał się z problemami finansowymi. Niektóre z jego kasyn i hotele przynosiły straty. Musiał ciężko pracować, aby rozwiązać problemy i utrzymać swoją firmę. W pewnym momencie był winien dużo pieniędzy bankom, ale Donald nigdy się nie poddał. Pracował wytrwale i udało mu się rozwiązać problemy oraz ponownie uczynić swój biznes dochodowym.
Na początku lat dwutysięcznych Donald Trump był znany już nie tylko jako biznesmen, ale także jako osoba zainteresowana polityką. Często mówił o kandydowaniu na prezydenta, ale nigdy nie podjął tego kroku aż do znacznie późniejszego czasu.
W roku dwa tysiące piętnastym Donald Trump podjął ważną decyzję. Ogłosił, że zamierza kandydować na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wiele osób było zaskoczonych, ponieważ nigdy wcześniej nie zajmował się polityką, ale Donald Trump był pewny siebie. Wierzył, że jego doświadczenie w biznesie pomoże mu rządzić krajem. Podczas swojej kampanii obiecywał uczynić Amerykę znowu wielką. Mówił o tworzeniu nowych miejsc pracy, budowie muru w celu powstrzymania nielegalnej imigracji oraz o twardym podejściu do handlu z innymi krajami. W roku dwa tysiące szesnastym Donald Trump szokował świat, wygrywając wybory prezydenckie. Kandydował przeciwko Hillary Clinton, byłej sekretarz stanu. Wielu ludzi uważało, że Hillary Clinton wygra, ale Donald Trump zdobył większość głosów elektorskich i został czterdziestym piątym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Donald Trump był prezydentem od dwudziestego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku do dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oto niektóre z ważnych rzeczy, które zrobił podczas swojej prezydentury. Gospodarka. Donald Trump koncentrował się na wzmacnianiu gospodarki. Obniżył podatki dla firm i twierdził, że pomoże to w tworzeniu miejsc pracy. Wiele osób popierało jego pomysły, a gospodarka rosła w ciągu jego pierwszych kilku lat. Imigracja. Jedną z jego największych obietnic była budowa muru między Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem. Miało to na celu powstrzymanie nielegalnej imigracji. Stało się to jednym z głównych tematów jego prezydentury. Stosunki zagraniczne. Donald Trump próbował zawierać porozumienia z takimi krajami jak Korea Północna, Chiny i Rosja. Spotkał się z przywódcą Korei Północnej Kim Jong-unem, aby spróbować powstrzymać produkcję broni nuklearnej. Opieka zdrowotna. Donald Trump próbował zmienić system opieki zdrowotnej. Chciał, aby ubezpieczenie zdrowotne było tańsze i łatwiej dostępne dla ludzi, ale był to trudny temat i nie wszystkie jego propozycje zostały przyjęte. Postawienie w stan oskarżenia. W roku dwa tysiące dziewiętnastym Donald Trump został postawiony w stan oskarżenia przez Izbę Reprezentantów. Oznacza to, że uznano, iż zrobił coś niewłaściwego podczas sprawowania urzędu. Jednak Senat nie usunął go z urzędu, więc pozostał prezydentem do końca swojej kadencji. W roku dwa tysiące dwudziestym Donald Trump ubiegał się o drugą kadencję jako prezydent. Jego przeciwnikiem był Joe Biden, były wiceprezydent. Donald Trump ciężko pracował, ale Joe Biden wygrał wybory.
Po wyborach Donald Trump i jego zwolennicy wierzyli, że wybory były niesprawiedliwe, mimo że nie było dowodów na oszustwa.
To wywołało wiele gniewu i szóstego stycznia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego doszło do zamieszek w Kapitolu Stanów Zjednoczonych. Niektórzy ludzie próbowali powstrzymać kongres przed zatwierdzeniem głosów, które wskazywały, że Joe Biden wygrał. Był to bardzo poważny i trudny czas dla kraju. dwudziestego stycznia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego Donald Trump opuścił Biały Dom. Nie wziął udziału w inauguracji Joe Bidena, czyli ceremonii objęcia urzędu przez nowego prezydenta. Po odejściu z urzędu Donald Trump powrócił do życia biznesowego. Nadal jest właścicielem wielu budynków, pól golfowych i hoteli. Mimo że nie jest już prezydentem, wciąż ma wielu zwolenników. Donald Trump wspominał także o możliwym kandydowaniu na prezydenta ponownie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Niektórzy z niecierpliwością czekają, czy zdecyduje się kandydować, podczas gdy inni chcą nowego przywódcy.
Donald Trump wciąż jest bardzo znaną osobą. Jego działalność biznesowa trwa nadal, a on ma wielu zwolenników na całym świecie. Jego życie było pełne wzlotów i upadków. Bez względu na to, co ludzie o nim myślą, Donald Trump zawsze pojawia się w wiadomościach. Był biznesmenem, gwiazdą telewizyjną i prezydentem Stanów Zjednoczonych. Jest osobą, która nigdy nie zrezygnowała ze swoich marzeń, bez względu na to, ile przeciwności musiała pokonać.